Serdecznie witam na kanale Ogrodis M. Papryka ma bardzo długi okres wegetacji. Przygotowanie rozsady rozpoczynamy już w styczniu, lutym. Do gruntu wysadzamy po piętnastego maja, gdy minie ryzyko przymrozków. Owoce zbieramy w połowie lata. W trakcie uprawy możemy napotkać różne przeciwności. W tym odcinku powiem o naturalnych metodach wzmacniających rozsadę papryki, które ja osobiście stosuję w trakcie przygotowania sadzonek. Serdecznie zapraszam. Paprykę wysiałam siódmego lutego. Na dzień dzisiejszy, czyli dwudziestego marca, wygląda tak. Jej wielkość jest odpowiednia do pikowania. Ma już liście właściwe, więc nie ma co czekać. Pikujemy. Jak to zrobić? Przed pikowaniem podlewam. Wiem, że niektórzy wolą tego nie robić. Mi osobiście jest łatwiej roślinkę wyciągnąć. Lekko ją podważam i delikatnie wyciągam. Przekładam do pojedynczych doniczek. Ich średnica to siedem centymetrów. Trochę większe byłyby lepsze. Te o średnicy dziewięć centymetrów byłyby chyba najbardziej korzystne. Jeśli nimi dysponujemy, to myślę, że warto wysadzić właśnie do nich. Gdy okaże się, że doniczka staje się za mała, z czasem paprykę można przesadzić ponownie. Jeśli od razu wysialiśmy paprykę do pojedynczych pojemników, super. Etap pikowania możemy pominąć. Jak głęboko umieścić sadzonkę papryki? Śmiało możemy wsadzić ją nieco głębiej, nawet pod same liścienie. Zróbmy tak, zwłaszcza wtedy, gdy rozsada nam nieco wybujała. Jest to sposób na to, żeby ją nieco wzmocnić. Ziemię wokół rośliny nieco ugniatamy, ale uważamy, żeby przy tym nie uszkodzić delikatnej łodyżki. Pokażę z bliska, jak głęboko sadzić. To są liścienie. I aż po nie możemy nasypać ziemi. Tak głęboko roślinkę możemy wsadzić. O, tak to może wyglądać. Mam nadzieję, że dobrze to widać.
O tak. To są liścienie. I aż do tego miejsca możemy nasypać ziemi. Tu jeszcze mogę troszeczkę dosypać. I ona będzie sobie wtedy fajnie rosła. Po przepikowaniu sadzonki papryki podlewam. Pamiętajmy, by pojemniki miały dziurki odprowadzające wodę. Jej nadmiar może być przyczyną chorób lub gnicia łodyżki. Teraz przepikowane roślinki umieszczam tak mniej więcej na dobę w zacienionym miejscu. Narażenie ich na ostre słońce zaraz po pikowaniu może być dla nich niebezpieczne. Później postawmy na bardzo widnym parapecie, by dostarczyć papryce jak najwięcej słońca. Nie wynośmy jej do nieogrzewanej szklarni. Papryka to roślina ciepłolubna, więc najlepiej będzie się rozwijać w ciepłym mieszkaniu. Na początku wspomniałam, że powiem o naturalnych metodach wzmacniających rozsadę papryki. A zatem sprzymierzeńcem papryki jest czosnek. Działa na nią wzmacniająco i ochronnie. Jeśli tego jeszcze nie robiliście, zachęcam do wypróbowania oprysku właśnie z czosnku. Jak go przygotować? Bardzo prosta receptura. Dwa, trzy ząbki zalewamy jednym litrem gorącej wody. By mikstura nabrała mocy, odstawiamy ją na dobę. Po tym czasie rozcieńczamy na pół z wodą i opryskujemy paprykę. Taki oprysk możemy zastosować dwa, trzy razy w trakcie przygotowywania rozsady. Gdy widzimy, że z naszą rozsadą dzieje się coś niedobrego, opryskujmy częściej, nawet raz w tygodniu. Oprysk z czosnku działa wzmacniająco na roślinę, zapobiega chorobom grzybowym, wirusowym i odstrasza szkodniki. Czosnek to jeden ze sposobów ochrony papryki. Kolejny to oprysk z drożdży. Kostkę drożdży liczącą sto gram rozpuszczamy w letniej wodzie. Dolewamy pięć litrów wody i mamy gotowy preparat. Możemy nim wykonywać opryski lub podlewać rozsadę papryki i nie tylko papryki. Częstotliwość oprysków może być podobna jak w przypadku czosnku. Przypomnę, Dwa, trzy razy w trakcie przygotowywania rozsady wystarczy, chyba że pojawią się jakieś problemy. Wtedy częstotliwość zwiększamy. Możemy robić to nawet raz w tygodniu. Nie musimy obawiać się tego, że drożdże w jakiś sposób zaszkodzą naszym roślinom. Czasami po oprysku mogą się pojawić takie malutkie białe plamki, ale to są tylko pozostałości po drożdżach. On, one nie zaszkodzą roślinie, wręcz przeciwnie. Po rozpyleniu na roślinę drożdże zasiedlają się na liściach, łodygach i wypierają szkodliwe mikroorganizmy mogące wywołać chorobę. Dlatego warto korzystać również z drożdży. Dobrym pomysłem jest też stosowanie obu tych oprysków, oprysku z czosnku, oprysku z drożdży, naprzemiennie. Raz jednym, raz drugim. Oba sposoby są naturalne i dlatego bezpieczne dla naszych roślin. Tego nie przedawkujemy. Stosując je, zapewnimy naszym roślinom, w tym wypadku naszym paprykom, dobry start. Będą zdrowo rosły i będą bardziej odporne na szkodniki. Ja mam taki sposób. Może inaczej dbacie o swoje rozsady papryki. Piszcie o tym w komentarzach. Jestem też ciekawa, jak rosną wasze papryki.
Na jakim etapie uprawy jesteście? Czy pikujecie paprykę?
Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i życzę udanego paprykowego sezonu. Do usłyszenia.